Szanowni drodzy, kochani, tak wielu, zważywszy, że sprawa, sprawa, która nas tutaj gromadzi, jest sprawą w sposób zgoła odmienny i przeciwny rysowaną w mediach głównego ścieku i prawackich, i lewackich mediach gadzinowych, w których dominują, nie bójmy się użyć tych słów, podżegacze wojenni. Podżegacze wojenni zdominowali polskie życie publiczne, scenę polityczną. I ja przyłączam się, rzecz jasna, do tych próśb organizatorów o to, byśmy pamiętali, że ta sprawa ponadpartyjna i ponadpolityczna, narodowa sprawa wyboru, przed którym postawiono Polskę, pokój czy wojna, ta sprawa gromadzi nas w ciszy wyborczej. I w związku z tym z ostrożności procesowej proszę w imieniu własnym i przyłączam się do próśb organizatorów tego zgromadzenia, nie zmieniajmy tematu, trzymajmy się tematu. A ten temat jest właśnie prosto zdefiniowany na naszych banerach, transparentach. Polska za pokojem. Wyrażam nie po raz pierwszy i obawiam się nie po raz ostatni, wyrażam moje osobiste przekonanie, że nie ma żadnych przyczyn, względów, powodów, dla których to miejsce, Warszawa, Śródmieście, miałoby na powrót stać się teatrem wojny, jakiejkolwiek wojny. Nie jestem pacyfistą. Pacyfizm to przesąd i herezja. Nie hołduję urojeniu, że wszystkie sprawy tego świata doczesnego można rozwiązywać, wszystkie konflikty wygaszać w drodze miłej pogawędki u cioci na imieninach, czy też dialogu ekumenicznego. Nie hołduję takim przesądom pacyfistycznym, ale dziś stwierdzam to na gruncie mojej orientacji historycznej, politycznej, w przeszłości, współczesności i na, na ile jestem w stanie przewidywać najbliższą przyszłość, nie ma żadnych powodów, byśmy czynili z Polski, narodu polskiego, stronę wojującą. Nie ma żadnych roszczeń terytorialnych, chwała Bogu.
No nie, przepraszam. Są owszem takie roszczenia, ale akurat z zupełnie innej stolicy. Słyszymy o odtwarzaniu Wielkiej Ukrainy, za Wisłę, za San. Nie ma żadnych roszczeń finansowych. O nie, przepraszam, ale to akurat z zupełnie innej stolicy. Są całkiem poważne roszczenia finansowe, roszczenia i uroszczenia. No więc z jakiego powodu mieliby Polacy stać się mięsem armatnim i w pierwszym szeregu ruszyć na tę cudzą wojnę? Wojnę, która miałaby być kolejnym epizodem wielkiej gry mocarstw rozgrywanej od stuleci na naszym terytorium, ale ponad naszymi głowami. Z jakiego powodu mielibyśmy w pierwszym szeregu pospieszyć na ten front, na którym nie rozstrzygałaby się sprawa polska? Sprawa polska zostałaby pogrzebana. Jeśli Polska pójdzie dziś na wojnę, to nie wróci w jednym kawałku. Ja jestem bardzo krytyczny wobec państwowości polskiej w jej obecnym kształcie i państwo, mam nadzieję, mieliście okazję odnotować mój krytycyzm. Ale cenię sobie istnienie państwa jako takiego. I dlatego nie jestem tak wyrywny i tak śmiały, żeby rzucać na hazard, ryzykować istnienie państwowości polskiej, zwłaszcza że widzimy właśnie w naszym najbliższym otoczeniu geopolitycznym tych, którzy wszystko zaryzykowali i być może wszystko już stracili. A z całą pewnością nie odzyskają swojego państwa, które jakie było, takie było, ale było przez parę dekad. Więc nie rzucajmy na hazard polskiej państwowości, nie rzucajmy na hazard losów narodu polskiego, a tu zauważmy, że chodzi o losy nie tylko w wymiarze militarnym, politycznym, gospodarczym, ale chodzi też i o duszę narodu, szanowni państwo. Chodzi o duszę narodu. Nie czyńmy z narodu polskiego szermierza cudzych spraw, bo to nie należy do naszej tradycyjnej, katolickiej, polskiej hierarchii obowiązków stanu. Nie należy do naszych obowiązków ginięcie na straconym posterunku, na ostatniej barykadzie za wolność waszą i naszą. Ogłaszam to państwu. To nie należy do naszych obowiązków. To nie jest egzamin, pod który należy w ogóle podchodzić. To oszuści Oszuści i szantażyści stawiają państwa wobec tego szantażu moralnego, że jeśli odrzucicie fałszywy paradygmat za wolność waszą i naszą, paradygmat insurekcyjny, a to jest paradygmat, w myśl którego wolno politykom walczyć, zasłaniając się kobietami i dziećmi. Otóż wmawiają wam, że jeśli odrzucicie ten fałszywy paradygmat, no to będziecie złymi Polakami. Zredukowano tutaj, szanowni państwo, polski patriotyzm do czego? Do antyrosyjskości. I każdy, kto nie wznosi okrzyku hajże na Moskala, ten ma być ogłoszony bezecnym, złym Polakiem, zdrajcą, agentem i wszystko co najgorsze. Otóż zauważmy, zauważmy, szanowni państwo, że ta redukcja polskiego patriotyzmu do antyrosyjskości została przeprowadzona przez, przez jednych, a używana przez drugich. I teraz odbywa się ciągła licytacja. Kto głośniej zawoła na Moskwę. Otóż dzisiaj w Warszawie Śródmieściu, w ten piękny, wiosenny, kwietniowy dzień, wciąż jeszcze w oktawie Zmartwychwstania Pańskiego, wesołych świąt notabene, błogosławionych, bo to ciągle jeszcze się liczy. Chrystus zmartwychwstał, szanowni państwo. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Powiedzmy to sobie wyraźnie, nie ma żadnych powodów, żebyśmy my szli na jakąkolwiek wojnę i nie ma żadnych powodów, byśmy wojnę sprowadzali do Polski, tu, do Warszawy Śródmieścia. Powstanie Warszawskie nigdy więcej. Chwała bohaterom, hańba prowokatorom. Odrzućmy te szantaże, odrzućmy tę oszukańczą retorykę i pozostańmy sobą, a nie będziemy sobą, jeśli zgodzimy się na odgrywanie roli żyrantów zła, żyrantów.